Wieść o znalezisku w niewielkiej szklanej butelce poruszyła cały Kraków. Podczas remontu przyszłej siedziby Muzeum Podgórza odnaleziono, jak to zwykle bywa przypadkiem, ukrytą od ponad 70 lat dramatyczną wojenną wiadomość. Zajazd pod Świętym Benedyktem powierzył muzealnikom najdłużej skrywaną tajemnicę. Rzecz wydarzyła się 2 września 2016 roku. Podczas prac remontowych pierwszego piętra zajazdu pod Świętym Benedyktem z rozkutej ściany wypadła i rozbiła się niewielka szklana butelka. Uwolniona zawartość, zapisane ołówkiem dwa papierki, w których sprzedawano niegdyś bibułkę do papierosów, zawierała znakomicie zachowaną wiadomość z wojennego 1942 roku. Kilku więźniów, robotników murarskich, pośpiesznie zapisało kilka ważnych informacji o sobie. Wiadomości głosiły, że aresztowani pracują przymusowo przy remoncie tego więzienia wraz z kierownikiem robót, że wszyscy są z Krakowa i wszyscy niewinni. Rozpoczęły się poszukiwania wymienionych osób. Padały pełne niepokoju i nadziei pytania o ich wojenny los, o wojenną historię budynku. Dziś wiemy, że robotnicy przymusowo przygotowywali zajazd do roli filii niemieckiego więzienia Świętego Michała. Wiadomość z butelki pojawiła się w najlepszym z możliwych momentów, nadając muzealniczym przygotowaniom i staraniom głęboki emocjonalny wydźwięk. Okoliczności zdarzenia domknęły historię zajazdu. Grypsy bowiem schowano podczas remontu i podczas remontu odnaleziono. Robotnicy je ukryli, robotnicy odnaleźli. Więźniowie przekazali informację o sobie, my dzięki powstaniu muzeum mogliśmy ją usłyszeć i teraz o niej opowiadać, bo wiadomość stała się częścią wystawy głównej, a miejsce jej odkrycia jest dostępne dla wszystkich gości Muzeum Podgórza.